Cześć, z tej strony Mistrz FIDE Mateusz Bronowicki i witam Cię na analizie ósmej partii z turnieju z Polanicy Zdrój, w którym miałem przyjemność uczestniczyć. W ósmej rundzie skojarzoną jest z zawodnikiem, który nazywa się Kucza Karol. No i nastąpiło w pierwszym E4. Oczywiście wybrałem swój ulubiony debiut, a mianowicie E6, szczególnie że przygotowując się do tej rundy zauważyłem, że w jednym z wariantów mogę otrzymać bardzo przyjemną pozycję, odnosząc się do partii Kucza Karol Jacek Tomczak. I w dalszej części partii nastąpiło D4, D5, skoczek C3, skoczek na F6, E5. Jest to jeden z główniejszych wariantów. Tutaj białe jeszcze mają do wyboru goniec na G5. Nastąpiło E5, skoczek D7, F4, C5, konik na F3. I w tym momencie czarne tutaj mają do wyboru parę możliwości. Ja głównie grywałem ruch konik na C6, a w partii Jacek Tomczak właśnie z Kuczą Karolem zagrał hetman na B6, co daje bardzo ciekawą kontynuację. Hetman na B6 wyskakuje i oczywiście naciska na D4 i naciska na B2, więc białe odpowiedziały goniec na E3. Wydawałoby się, że możemy czarnymi w tym momencie pozwolić sobie tutaj na bicie na B2, ale tak naprawdę jest to zatruty pionek, ponieważ po hetman B2 nastąpiłoby bardzo nieprzyjemne skoczek na B5 z ideą skoczek na C7. Będziemy musieli bronić się od tego, więc pewnie nastąpiłoby skoczek A6 i białe mają tutaj na celu schwytanie hetmana, bo hetman jakby zamknęliśmy mu drogę powrotną na B6 i na D8. Skoczek na B5 tutaj skutecznie blokuje. No i tutaj wystarczy zagrać taki sprytny ruch A3 i będziemy tego hetmana łapać. Jedną z siatek, gdzie możemy tego hetmana złapać, to jest goniec D2, goniec na C3 i wszystkie te pola rzeczywiście będą zabrane.
Także, a gdyby nastąpiło konik na B6 po to, żeby, nie wiem, skoczek gdzieś tutaj pomógł hetmanowi, skoczek C4, skoczek K4, no to niestety pionek na C5 ginie, bierzemy tutaj DC, no i się okazuje, że nie można odbić, ponieważ jest bicie, bicie i na końcu tego wariantu skoczek C7, skuteczne widełki, także no nieprzyjemnie. Dlatego w tej pozycji czarne tutaj jeszcze grają ruch A6, który właśnie ma na celu zabrać możliwość zagrania skoczek na B5. I tutaj jest taka kontynuacja dla białego, bardzo forsowna, skoczek A4. Oczywiście takie ruchy jak B3, żeby obronić pionka na B2, są słabe, ponieważ ruch B3 osłabia tą całą przekątną, osłabia pole C3, prawdopodobnie już by nastąpił jakiś skoczek C6 z naciskiem, zaraz CD, nie wiem, goniec na B4 i czarne miałyby dobrą grę. <clears throat> Oczywiście też jest możliwość wieża B1, ale ten ruch wygląda bardzo pasywnie, więc skoczek A4 jak najbardziej ruch, który należy grać. No, odchodzimy hetman A5 z tempem, z szachem, podwójne uderzenie, przed którym jeszcze białe się oczywiście bronią, grają C3. Po ruchu C3 główną ideą białych jest to, żeby móc dojść do B4, więc najpierw będą musiały jeszcze zagrać A3 i B4 i gdybyśmy na przykład zagrali skoczek C6, A3, nie wiem, goniec C7, B4, bicie, bicie, hetman by musiał uciekać, musiałby uciekać na D8, to okazuje się, że czarne nie za bardzo mają gdzie kontynuować swoją grę, ponieważ na skrzydle królewskim mamy tutaj mniej przestrzeni, a na skrzydle hetmańskim białe tutaj bardzo sprytnie ustawiły pionki na A3, B4 i wiemy, że ta pozycja nie jest na tyle dobra. Oczywiście zawsze po ruchu A5, gdybyśmy chcieli poderwać tutaj ten łańcuch pionowy, oczywiście białe mają zawsze ruch B5, mogłoby nastąpić na przykład goniec D3, A5, B5, atakowany jest skoczek, skoczek jest spędzany do parteru, no i roszada. I widzimy, że czarne figury są bardzo pasywne, a białe będą chciały tutaj dochodzić do F5 i kreować grę na skrzydle królewskim. Dlatego po ruchu C3 czarne muszą tutaj grać bardzo agresywnie, bardzo szybko. Dlatego nastąpiło CD, ruch B4 i hetman na C7. Ruch hetman na C7 wymusza to, że białe muszą odbić na D4 albo gońcem, albo hetmanem. Gdyby zdecydowały się na bicie skoczkiem, no to okazuje się, że hetman poszedł na pole C7 po to, żeby Czaić się tutaj na pioneczka C3 i nastąpiło oczywiście B5. Atakiem konik musiałby odejść i wtedy już pionek na C3 byłby niebroniony. W partii mój przeciwnik w tym momencie zagrał ruch hetman na D4, a w partii z Jackiem Tomczakiem zbił na D4 gońcem. No i tutaj nastąpiło skoczek na C6, ruch rozwojowy, goniec E2, no i bardzo właśnie logiczne B5, konik na B2 i A5. Czarne bardzo szybko chcą tutaj poderwać właśnie ten łańcuch pionowy, żeby białe się nie zmobilizowały, chcą czarne zaktywować te swoje figury. Mimo to, że pionek na B5 wisi, my odbijamy pionka na B4, a nasze figury będą miały troszkę przestrzeni. Zobaczmy, jak było tutaj dalej w partii z Jackiem Tomczakiem. Goniec B5 AB, goniec bije C6, hetman bije C6 CB, goniec B4, król E2. No i widzimy, że rzeczywiście te czarne figury, te gońce tutaj są w stanie się rozegrać. Ta wieża tutaj ciśnie po linii A, a skoczek może pójść na C5, żeby zaraz tutaj się pojawić na polu E4 z atakiem. Mój przeciwnik najwyraźniej się troszkę przestraszył tej kontynuacji i tutaj zbił hetmanem. Teoretycznie bicie hetmanem jest nawet lepszą możliwością. Oczywiście musimy wyprowadzać figury z tempem, skoczek C6, logiczny ruch, hetman ucieka na D2. No i znowu musimy pomyśleć o wyprowadzeniu kolejnych figur, goniec na E7, goniec E2. I tak naprawdę tutaj jest ten sam motyw, co po tamtej partii, którą przed chwilą sobie przejrzeliśmy. A mianowicie jest to, że gramy B5, skoczek B2 i A5. Gdyby białe po ruchu A5 zdecydowały się na bicie na B5, no to oczywiście gramy AB. Nie mogą tutaj białe odbić CB, ponieważ jesteśmy przygotowani i jest goniec na B4 ze związaniem i czarne wygrywają trochę materiału, dlatego tutaj białe by musiały wtrącić goniec na C6. No, odbijamy hetman C6, CB i wiemy o tym, że jesteśmy bez pionka, ale czarne figury bardzo skrzętnie tutaj sobie radzą. Wieża naciska tutaj po linii A, goniec naciska na B4 i mamy bardzo sprytny ruch, który naciska na słabości, a mianowicie hetman B5 i chcemy odbić tu pionka, jeszcze nie wiadomo którą figurą, pewnie gońcem, a białe nie mają za bardzo opcji tego pionka obronić. Ruchu A3 nie ma, bo i tak jest bicie na B4 i po hetman B4 bicie na B4 i białe nie mogą pozwolić sobie na AB, ponieważ tutaj przegrywają na związaniu.
A gdyby po ruchu hetman na B5 białe zdecydowały się na ruch skoczek D3, to po skoczek D3 jest kilka możliwości. Jedna możliwość to jest ruch wieża A3, druga możliwość to jest goniec A6 i będzie nieprzyjemnie dla białego. W partii nastąpiła roszada, bicie na B4, goniec na B5, bicie na C3, hetman bije C3 i tutaj wiadomo, że jest związanie, ja tutaj skoczkiem nie mogę odejść. Jedną z możliwości to było to, że mogę zagrać goniec na B7, a w czasie partii przygotowałem sprytny ruch wieża na A3. Wieża na A3 atakujemy tutaj po trzeciej linii i zmuszamy przeciwnika do tego, że musi przejść do końcówki, którą oceniłem, że czarne stoją troszkę lepiej ze względu na strukturę. Czemu mówię, że czarne zmusiły białego do przejścia do końcówki? No bo po wieża A3 jest atak. Gdyby hetman odszedł tutaj, to możliwe, że pojawiłyby się kolejne motywy związane z ruchem wieża na E3. Jest to ruch forsowny. Chodzi o to, że po tym hetman E3 hetman wchodzi tutaj na przekątną i pojawiają się ruchy typu goniec na C5. Dlatego po wieża A3 białe są zmuszone do bicia na C6. Oczywiście wymieniamy hetmany i gramy wieża na E3. Tą pozycję oceniłem jako lepszą dla czarnego, ponieważ struktura pionków jest taka, mamy stabilnego pionka na D5, a czarne figury zaraz się rozegrają i będą naciskać na pionka A2. Zobaczmy, jak było w partii. Nastąpiło wieża FC1 i tutaj dla niektórych zawodników może niespodziewanie tak późno zagrałem ruch roszada. Nie możemy zapominać o tym, że mimo że jest 20 ruch w partii, no to czarne nie straciły prawa do roszady. Roszada broni gońca, chowamy króla, schodzi z tych związań, jest pełna koordynacja między tymi figurami, także jest ok. Oczywiście po roszadzie tutaj już chcę aktywować skoczka, na przykład zagrać skoczek na B6, zagrać zaraz skoczek goniec na A6. Białe zdecydowały się na bicie, bicie i wjazd wieżą na siódmą linię.
Co prawda białe oddały gońca białopolowego za skoczka, ale postawiły wieżę na bardzo aktywnym polu, ale nie wiadomo do końca, czy tutaj białe są w stanie coś za to uzyskać. Po wieża C7 jest atak, muszę obronić się dosyć pasywnie, wieża D8, no i wieża B1. Ruchem wieża B1 białe no zapewne kombinują odejście skoczkiem i zaraz tutaj wjazd wieżą na siódmą linię i zrobienie tutaj motywu, zdobycie lekkiej figury, ale zawsze jeszcze jak skoczek odchodzi tam na pierwszą linię, to ten skoczek jest na jednej linii z królem i też jest pod motywami. Zagrałem ruch wieżyczka na A3, no i właśnie nastąpiło skoczek D1 i wieża A2. Przygotowałem po wieża B7, oczywiście przygotowałem tutaj wieża na A1. Liczenie wariantów jest dosyć ważne, dlatego przeciwnik tutaj nie zagrał wieża B7 i zagrał ruch H4, który ma za zadanie, nie wiem, zrobić tutaj miejsce dla króla, ale też troszkę przestrzeni zdobyć, podciągnąć pionka. Stwierdziłem, że w tej pozycji nie jest tak prosto czarnymi się aktywować. Tam goniec nie ma jakiegoś dobrego pola, gdzie może pójść. Tym gońcem nie mogę. Ta wieża jest aktywna. No i stwierdziłem, że upraszczanie pozycji to na pewno jest dobry pomysł. A jak upraszczanie pozycji jest dobrym pomysłem, to zagrałem kolejny sprytny ruch jak wieża A7. Wydaje mi się, że przeciwnik chyba tego nie widział. Po wieża A7 przeciwnik zagrał ruch wieża C1. Oczywiście bicie na A7 nie wygrywa wieży, ponieważ przygotowane zostało goniec C5 z podwójnym uderzeniem i zaraz tą wieżę odbijamy. Do tego po wieża A7 przeciwnik zagrał wieża BC1, żeby nie tracić takiej aktywnej wieży na siódmej linii i zagrałem goniec na A3. Ten ruch okazał się małym błędem, ponieważ ten goniec zaczął się tam plątać. Zobaczymy, jak było w partii. Powinienem zagrać wieża C7, wymienić tą parę wież i chciałbym aktywować wieżę na B8 albo A8, żeby ona gdzieś tam mogła wejść do obozu przeciwnika i je tam atakować, ale zawsze wisi nam goniec, dlatego tutaj długi plan, marsz królem, król F8, król E8, żeby obronić tego gońca na D7, żeby król tutaj pomógł. Zobaczmy, jakby tutaj mogło być. Król F8, skoczek na F2, po białe by poprawiły tego pasywnego skoczka z D1, król E8, skoczek D3, no i wieża A8.
No i widzimy, że zaraz tutaj nastąpi król D8 z wygonieniem wieży i zaraz ta wieża gdzieś tutaj sobie wskoczy, czy na A4, czy na A2. Zobaczymy, jak będzie. Król H2, król D8, wieża C3, no i wieża A4, król G3 i goniec na B5. Widać, że te figury czarnych się troszkę rozgrywają. Mam nadzieję, że pokażemy zaraz przeciwnikowi, że para gońców dominuje nad parą skoczków. A w partii zagrałem ruch goniec na A3 i po wieża A7 goniec na C1. Oczywiście goniec na C1 atakuje na F4, więc białe zostały zmuszone zagranie ruchu G3. No i teraz jakbyśmy się tak zastanowili, to ten goniec ma takie małe problemy, ponieważ on nie ma jak wrócić tutaj do obozu swojego. Wszystkie pola są zajęte, więc musimy uważać, żeby go nie stracić. A białe mają też prosty plan, ponieważ chciałyby sobie tutaj aktywować skoczka na D4. W tym momencie ten skoczek na D4 to jest bardzo dobra placówka dla niego. No i w niektórych sytuacjach rzeczywiście gdzieś tam dążyć do aktywizacji ruchem F5 albo ruch taki koczek D6. Zobaczymy, jak było w partii, gdzie ja błąd popełniłem, ponieważ tą partię udało się przegrać. Także musimy tutaj wyciągnąć odpowiednie wnioski. Po ruchu G3 zagrałem ruch H6, no król F2, naturalny ruch, żeby podciągnąć króla, goniec E8. No i goniec E8, już takie ruchy troszkę do tyłu. Nastąpiło skoczek D4. No i tak jak powiedziałem, po skoczek D4 nagle się okazuje, że białe tutaj chcą zagrać F5. Po ruchu F5 będą generować słabość na E6 i szukać jakiejś gry. Ja nie ukrywam, że czarnymi byłem w niedoczasie, miałem bardzo mało czasu na podejmowanie decyzji i każdy problem, który mi przeciwnik tutaj stworzył, no troszkę mnie przerósł najwyraźniej. Także zagrałem wieża B8, no i nastąpiło F5. Możliwe, że trzeba było zagrać ruch G6. Białe jeszcze nie są w stanie tak szybko tutaj dojść do F4, nie mają ruchu G4, ponieważ pionek na F4 wisi. Także, a w partii było wieża na B8. No i białe zagrały F5, co dało szansę jakąś dla mojego przeciwnika. Po F5 musiałem zbić, skoczek F5. No i tutaj zaczęły się pojawiać pewne motywy, a mianowicie skoczek na E7 z odbiciem pionka.
Zaczęły się też pojawiać motywy skoczkiem na D6 i tam jakieś naciski. Postanowiłem tutaj goniec B2 zagrać, wymieniły się lekkie figury, król oczywiście tutaj do centrum idzie, żeby tutaj też brał udział w jakimś tam ataku, wieża B3, król D4 i w tej pozycji zagrałem ruch G6. Niewątpliwie groźbą białych jest to, że białe chcą zagrać nieprzyjemne wieża A8 z atakiem, król F8, no i zwiększyć atak, konik D6 i nagle okazuje się, że nie ma co zagrać. Ja zagrałem G6, żeby tego skoczka przegonić, skoczek D6 i zagrałem ruch goniec na C6. Tylko że ruch goniec na C6 ma taką konsekwencję, że puszczamy pole F7 i tutaj nastąpiło skoczek F7, a w partii powinienem zagrać wieża B8, co dopiero zauważyłem po ruchu goniec na C6, ponieważ po ewentualnym król na D5 mam tutaj takie sprytne przestawienie jak wieża na D8 i zaraz spróbować zagrać goniec na D7 i goniec na E6 i próbować taką pozycję bronić. A w partii jak nastąpiło goniec na C6 i skoczek na F7, to tutaj pojawiły się naprawdę duże problemy. Ten król z wieżą, skoczkiem i pionkiem są bardzo aktywne białych i siatki matowe, które stworzyły, doprowadziły do tego, że czarne tą partię przegrały. No, wziąłem pionka na G3, już trzeba jakieś decyzje podejmować, upraszczać pozycję, skoczek H6, król F8, no i pionek E6. Pionek na E6 no, będzie grozić w pewnych momentach jakieś E7, król E8 i tam na przykład skoczek F6, w zależności od tego, jak to z tempami będzie. Druga rzecz jest taka, że król zawsze białych ma możliwość tutaj taką ścieżkę przebyć i też stworzyć siatkę matową. Jest bardzo nieprzyjemne to dla czarnego. Nastąpiło wieża H3 z atakiem na pionka. No i <clears throat> wieża F7, król E8 i skoczek na G8. Przestawianie skoczka tak, żeby on właśnie tutaj stworzył siatki matowe, konik F6, król D8 i oczywiście będziemy jakieś E7 grozić. Więc król D8, konik F6, wieża H4 z szachem, król C5, goniec A4. Musieliśmy uciekać gońcem z przedbicia.
No ale pamiętamy właśnie o tym, że po król D6 jest siatka matowa, grozi maty z dwóch stron, takie jak wieża F8, ale też takie maty z tej strony. Przeciwnik tutaj bardzo dokładnie grał, zagrał wieża A7. Musiałem król na C8 zagrać, ponieważ po wieża A7 jeszcze groziły ruchy E7, król C8, no i chcemy E8, ale jeszcze goniec pilnuje, więc pewnie najpierw nastąpiłoby usunięcie obrońcy, wieża A4, wieża A4 i ten. Możemy zobaczyć ten wariant, gdybym zagrał G5, no to następuje E7, król C8, no i bicie na A4, tak, i E8 hetman i jeszcze na końcu tutaj jest podwójne uderzenie. Także musiałem się przed tym obronić, więc nastąpiło król na C8. Białe tutaj zagrały skoczek D5, wzięły kolejnego pionka. Ten ruch jeszcze generuje inne motywy, bo grozi skoczek na B6 z wygraniem figury, więc król B8. No i niestety, ale ten król jest za bardzo pasywny. Wieża poszła na G7 z atakiem. Jak tego pionka weźmiemy, to już będzie bez szans dla czarnego przy takim układzie figur. Goniec B3 nastąpiło. No i tutaj już dokładnie przeciwnik pograł król B6, grozi mat, muszę się obronić. Jedyny pasywny ruch to jest wieża H8. No i przestawianie skoczka tak, żeby on tutaj te siatki matowe tworzył. Konik na B4. No i po skoczek B4 już widzimy, że nie mogę pozwolić sobie na bicie pionka, ponieważ następuje mat w 2. Już pewnie widzicie, jak tutaj białe mogą skończyć tą partię. Są siatki matowe, skoczek na C6 i po król A8 oczywiście kończy wieża A7, a po król C8 kończy wieża C7. Pamiętam, że kiedyś na lidze też udało mi się podobną siatkę matową stworzyć, grając białymi właśnie. Także na pewno to jest skuteczne, więc po skoczek B4 ja jeszcze tutaj zagrałem ruch goniec A4, żeby utrudnić, żeby kontrolować pole C6. No ale to niestety, ale nie pomogło, bo nastąpiło koń A6, musiałem król C8, nie mogłem do rogu, ponieważ byłby mat. No i wieża C7 szach. No i niestety, ale tutaj z tempami pionek zasuwa i jeszcze motywy pojawiły się takie jak rożen, no bo następuje ruch z tempem z szachem, król D8, kolejny ruch z szachem, pionek idzie do przodu, król musi iść na E8 i pojawia się słabość w postaci figur na jednej linii. Białe są to w stanie łatwo wykorzystać. Oczywiście król D8, E7, tak, no i bardzo silne wieża C8, bicie i bicie na H8. No i tak partia się skończyła. Na pewno przeciwnik fajnie rozumiał takie zagadnienie jak aktywność figur w grze końcowej, aktywność króla i nawet był w stanie oddawać tutaj pionki G czy pionki H w końcówce za to, że te figury zaczęły po prostu atakować i tworzyć siatki matowe na czarnym królu. Moim zdaniem największym błędem czarnych jest to, że w tym momencie zagrałem ruch goniec na A3, a powinienem właśnie zbić na C7, zbić na C7 i żeby odejść wieżą, powinienem zagrać król F8, król E8 i widzieliśmy, że ta końcówka dla czarnego jest całkiem szansowna. Pioneczek więcej, parę gońców mamy, więc musimy ją pokazać przeciwnikowi. To by było dzisiaj wszystko. Zapraszam Cię na rundę 9. Na razie, cześć.